Spłonęło, czyli cała ta połowa to jest nowa, absolutnie od zera postawiony dom, a to jest autentyczne. No i zrobiony remont na zewnątrz wygląda tak samo jak wewnątrz. Taki bardzo skromny, powiedzmy tylko, że samo miejsce ważne. No i jedynie w niektórych miejscach są odsłonięte części dawnego tynku, czy część dawnej jakiejś deski, no to to, że, że to z tamtych lat jakieś drzwi. Stąd, bo wyobraźcie sobie, ile jechaliśmy tu od katedry, a ona jeszcze dalej szła pieszo do prawie na cmentarz na Rosie, bo tam obok mieszkał ksiądz Michał Sopoćko, więc tyle kilometrów, co my jechaliśmy autokarem, tylko znacznie więcej. Juliuszowi Kazimirowskiemu w trzydziestym czwartym roku, to, co miała wizji, no to jeszcze częściej chodziła. Siostry zakonne w ogóle to jeszcze jest problem, bo tu było mało sióstr, a nie bardzo ufano siostrze Faustynie, wszystkie inne siostry robiły jej jakieś przeszkody albo myślały, że w ogóle jej tam coś w głowie się przemieszało. A jeszcze siostra jedna, nie wiem jak teraz, ale kiedyś nie mogła chodzić sama. Zawsze musiała mieć do towarzystwa inną siostrę, tak, bo nie wypada jednej siostrze chodzić. Więc tak to było. I dlatego ksiądz Michał Sopoćko później w ogóle nie kazał, ale polecił jej pisać dzienniczek, żeby w tym dzienniczku opisywała wszystko, co widzi, bo już on nawet nie też nie był w stanie tego wszystkiego wysłuchać, bo to długo i też nie wiedział sam, czy wierzy, czy, czy nie wierzy. No to może nam się uda jeszcze <laughs> jutro, nie wiem jak to, czy pojutrze, ale w każdym razie to już księdzu przekazuję.
To czy teraz jeszcze gdzieś jakiś punkt?
Po drodze tak, jeszcze panoramę z góry Trzech Krzyży obejrzymy, bo to jest po drodze.